Basen na dziś, drugiego czerwca, powinien być przystosowany do rozporządzenia ministra. Czy na dziś jest przystosowany do warunków, które są objęte rozporządzeniem ministra? Pół roku mieli Państwo na to, żeby dostosować basen do tych warunków.
Szanowny panie, pan budował ten basen, pan zamówił tą technologię, robiąc prawdopodobnie przy dziewięć...
Ale krótka odpowiedź, panie dyrektorze, tak czy nie?
Chwileczkę! Panie burmistrzu, zadał pan pytanie, były burmistrzu.
Tak czy nie?
Panie, proszę pana, myśli pan, że są y, odpowiedzi, y, pytania, na które można odpowiedzieć tak lub nie?
Pytam. Zdecydowanie tak.
Tak, pan myśli? Czy pańska żona przestała się puszczać?
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.